Okej. Pawełek, a opowiedz ty o tej szamance, która uratowała ci kiedyś życie.
A, tak.
Pamiętasz? No. To było bardzo ważne.
Ciekawa sprawa. Nigdy o tym nie mówiłem, że właściwie tak do trzydziestego któregoś roku życia, kiedy już tam odszedłem od kościoła, to już jak gdyby nic mnie w kierunku duchowości jak gdyby nie ciągnęło. Jeżeli to nie znałem Zbysia oczywiście.
No i nie znałeś wtedy Zbysia.
Nie? Syn mój miał y, wtedy niespełna rok, to o czym chcę opowiedzieć. No, urodził się z pewną chorobą genetyczną. No i praktycznie rzecz biorąc człowiek szukał wszelkiego sposobu pomocy, poza takimi medycznymi, które były podstawą. Dodatkowo szukał jeszcze pomocy u bio, bioenergoterapeutów. Jeździłem wtedy do Gliwic, do takiej Grażynki, która była takim bioenergoterapeutą. Yy, od, yy, uzdrawiała po prostu dotykiem, odczytywała tam coś z aury, co jest dla Zbysia śmieszne, ale ja wtedy miałem bardzo taką stresującą pracę, początek po prostu działalności, tutaj problemy zdrowotne z Krzysiem, więc byłem w takim ciągłym stresie, pracowałem po kilkanaście godzin dziennie i praktycznie rzecz biorąc, jak jeździliśmy z żoną na te bio zabiegi, to ja to tak praktycznie no, na, <laughs> na odczep się, no, żeby to nie zaszkodzi, ale może pomoże, nie?
Mhm.
I ja tak czasami, jak jeszcze wtedy paliłem papierosy nawet, jak zawiozłem tam syna na, na ten zabieg, to sobie wychodziłem na papieroska przed budynek i sobie tam na nich czekałem. Ale ta mm, Grażynka y, ciągle mówi mojej żonie, no tam ten pana mąż to tak źle wygląda. No i ta żona mi tam przekazuje, wiesz, ona mówi, że ty masz jakąś tam szarą aurę, szarą aurę. No, to tam szara aura, no co ona tam widzi, pewnie wymyśla, żeby mnie naciągnąć. No ale dobra, niech tam mnie dotknie. Dotknęła mnie tam po prostu. Czuje pan coś? Ja mówię, no czuję tak dla, dla, <laughs> dla przyzwoitości jej powiedziałem, ale nic nie czułem. Ale moje problemy zdrowotne coraz to bardziej się pogłębiały.
Chodziłem do takiej lekarki, kardiolog, która no, w pewnym momencie już tam była jakąś taką moją znajomą, bo wiele tych, tych, tych wizyt tam było. I ona kiedyś się wkurzyła, mówi, wiesz co, ta medycyna to jest od dupę roszczać, tak cytuję wprost. Mówi, ty musisz iść do porządnego bioenergoterapeuty, który ci pomoże. A ja mówię, no gdzie ja takiego znajdę? No mówi, wiesz, jutro się zaczynają tam targi medycyny w Katowicach, no to tam sobie podejdź i poproś tam o jakiś zabieg i tak dalej. No i wyobraźcie sobie, że ja na te targi poszedłem w pierwszym dniu. No oczywiście tam oglądam, co tam się dzieje, bo pierwszy raz miałem do czynienia z tego rodzaju z, no, działań, działaniami, działalnością. No i zawsze byłem taki wtedy, taki
Hello guys,
Hello.
szkiełko i oko.
how are you?
O,
Good.
Very good, very nice.
to tam idzie. <laughs> Very good, very nice.
Need something silver,
Thanks.
Thank,
no?
<laughs> Thanks.
thank you very much.
I know.
Thanks.
Thank you.
It's good price, discount price now.
Uh-huh.
Good.
Uh-huh. Bye bye.
No.
No, thank you, thank you.
No, thank you.
Bye bye.
<laughs> No, jest troszkę folkloru <laughs> dla rozrywki. No i yy, mówię, nic mi tam nie pasuje na tych targach, ale był po prostu gościu, który miał coś takiego jak taki jakby kompas, taki miernik. No i tam do tego się przykładało rękę i tam coś ten miernik wskazywał. Mówię, o to co jest dla mnie, coś takiego dla takiego niedowiarka, takie szkiełko i oko. No i stoi tam w tej kolejce przede mną jakaś taka babcia osiemdziesięcioletnia, przykłada, o tam gdzieś jakieś siedemdziesiąt procent, drugą rękę, o sześćdziesiąt procent. Ja mówię, no to ja sobie jak podejdę, przyłożę tą moją rękę, to tam będzie ze sto dwadzieścia procent. I podchodzę za tą babcią, przykładam rękę do tego miernika, a ten facet zaczyna stukać w to szkiełko.
Popsute.
Ja mówię, ja mówię, ale mówię jeszcze tak, nie, niech pan pokaże drugą rękę, może pan ma taką jakąś bardziej żeńską energię, może tą drugą. Drugą rękę przykładam, on stuka znowu. Mówię, o, o co chodzi, nie? Ja mówi, no wie pan, to jest miernik sił witalnych, a pana tutaj jest zero. Ja mówię, a co to znaczy? No wie pan, to jest coś takiego, jakby pana do E K G podłączyć i miałby pan prostą linię.
Linię prosto.
Czyli z punktu widzenia bioenergoterapii to pan nie żyje. O kurczę, mówię, no to nieciekawie. A on mówi, no ja też robię zabiegi, proszę się położyć tam na stole tym do masażu, ja panu to odblokuję. I słuchajcie, był na tyle uczciwy, że ja tam na tym stole się położyłem, on tam tymi rękami mnie dotyka i mówi, wie pan co, pan ma na sobie tak gęstą, czy tą, jak to nazwał, pierzynę, że ja się przez nią nie przebiję. I po prostu, no, mówi, no musiałby pan poszukać jakiegoś mocniejszego bio-, bioenergoterapeuty, bo ja nie dam rady. A mówię, no jakieś normalne <laughs> oszołomstwo kolejne, ale poszedłem do drugiego i słuchajcie, ten drugi, przecież nie wiedział o tym pierwszym, bo to dużo było tam po prostu tych ludzi. I on mówi to samo, nie, pan ma po prostu taką blokadę, taką jakąś na sobie energię, że ja, ja nic nie jestem w stanie zrobić. Poszedłem do domu, a ledwo wtedy, bym powiedział, chodziłem. No i czekam, w, w, no, znaczy jestem w domu tak wkurzony, że ona mnie tam, ta, ta, ta lekarka na to naciągnęła i dzwonię do niej. Wiesz co, mówię, byłem tam na tych, na tych targach, a no i co, no i co? No i wiesz, oni tam coś mówią, że jakąś pierzynę mam na sobie i, i, i tego. I, i się nie przebiją. Mówi, słuchaj, nie rezygnuj. Jutro będzie taka Rosjanka, tutaj imienia, nazwiska jej nie wymienię, bo nie chcę, żeby Zbysiu znowu z niej tam zrobił jakąś, yy, nie wiem, czarną wdowę, czy nie wiadomo co, <laughs> czarnego lidera.
Czarnego lidera.
Ale po prostu jakby ktoś chciał, to rzeczywiście, yy, no, kobieta ma moc, przynajmniej miała te, nie wiem, czy jeszcze nawet żyje, bo to tam było dwadzieścia parę lat temu, żyje, no, yy, żyje.
Żyje Pawełek, sprawdzaliśmy.
Yy, natomiast, yy, no, było to około trzydziestu lat, dwadzieścia, nie, Krzysiu miał rok, no to nie wiem, to dwadzieścia pięć lat temu powiedzmy, nie? No tylko mówi tak, idź do niej, bo ja też się do niej wybieram z córkami, zajmiesz mi miejsce, bo ja tam rano jestem zajęta i w tej kolejce po prostu mi tam zajmij miejsce, ja przyjdę. Tylko mówi się nie przeraź, bo ona tak wygląda jak tirówka. <laughs> No także nie przeraź się, wszystko będzie, będzie, będzie w porządku.
Po Zbysiowemu dobrze.
No po Zbysiowemu to by jej paso-, pasowało.
Mu pasowało.
No i tam przychodzę, rzeczywiście szukam, gdzie ona jest, ma tam jakiś taki skromny kantorek wystawiony z parawanów. Obok niej jakaś Amerykanka, do tej Amerykanki pełno ludzi, a do tej Rosjanki tam może z dziesięć osób. No ale czekam, nie? Powiedziałem jeszcze na wszelki wypadek, że tu moja żona przyjdzie, żeby było bardziej y, takie, no, wiarygodne, że, że, że ja to zajmuję miejsce dla żony. No i czekam, rzeczywiście przyszła ta Rosjaneczka y, w rajstopach, takich kabaretkach, <laughs> takie to jak to są te kabaretki, wiecie jak to wygląda. No i tam pierwszy zabieg, ona zaczyna tańczyć w koło. Ja mówię, no rzeczywiście, kurczę, tirówka, nie? Ja tutaj wielki biznesmen, wprawdzie ubrałem się wtedy tak niepozornie w jakiś sweter, żeby mnie nikt nie zobaczył, nie poznał, bo tam wtedy no, obsługiwałem dosyć dużą ilość ludzi i żeby po prostu mnie tam nie zauważyli. Uciekłbym stamtąd dawno, gdyby nie to, że ona mnie prosiła o to, żebym ja tam jej to miejsce zajął.
No i wreszcie jakoś tak jest, że, że ona przychodzi i ja mówię, no ja tutaj mam miejsce zamówione dla żony i, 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 i tutaj jest. Ona, te babki w, w tej, w tej kolejce mówią, każdy ma swoje życie, każdy ma swoje zdrowie, nie ma zajmowania. Niech żona idzie na koniec, a pan jak chce, to niech pan tutaj stoi albo się zamieńcie. Ja mówię, wiesz co, do tej lekarki mówię, wiesz co, ja i tak w to nie wierzę, więc ja idę, a ty sobie po prostu tu za mnie, za mnie stój. I słuchajcie, z tej kolejki ona robiła ten zabieg, ta Rosjanka robiła zabieg i no, ona była zawsze zajęta, nie przerywała nigdy zabiegu. Jak ja tylko odszedłem z tej kolejki, zrobiłem parę kroków, ona, no, schowałaś mi rękę, a mi jest potrzebna twoja ręka.
Mhm.
<laughs> I ona po prostu nagle przerwała zabieg, podleciała do mnie i chwyciła mnie tak za, za rękę i mówi, ty zostań, ona niech idzie, nie? No to jak wszyscy to zobaczyli, a teraz się możesz już <laughs> oprzeć, jak wszyscy to zobaczyli, to nie, jak ona tak mówi, to niech pan już zostanie, nie?
Mhm.
No już ta żona niech też, też będzie, dobra. Przyszedł, ko, przyszła kolej na mnie, nie? Dobra. Podchodzę tam do środka tego koła i ona pierwsze takie pytanie, no gdzie chcesz, żebyśmy zrobili, tutaj czy na, na zapleczu? Ja mówię, no tirówka, <laughs> kurczę, tirówka.
Mhm.
No to mówię na zapleczu, nie? Wszedłem na, na to zaplecze, mówi usiądź sobie. Ja usiadłem po prostu na krzesełko, ona z tyłu podeszła, tak pięknie mnie tam po główce pogłaskała i nagle mnie tak łup, aż mi strzeliły wszystkie po prostu kręgi szyjne. Nie wiedziałem, co się dzieje, normalnie słyszałem chrzęst tych wszystkich, yy, wszystkich kręgów. Ona mówi, no, no, spokojnie, nie, fajnie, bo ty tam tego... I ciach w drugą <laughs> stronę, znowu mi tam te... No mówi, bardzo spięty byłeś, mówi, teraz możemy wyjść na zewnątrz. Wyszedłem na zewnątrz, słuchajcie, mm, kazała mi yy, zacząć głęboko oddychać. Ja mówię, no tak, zacząłem oddychać, pewnie. Efekt przetlenowania, po górach tam kiedyś chodziłem, to wiem jak to jest. Zaczęło się jakieś takie mrowienie. Ja mówię, no już się zaczęło pewnie przetlenowanie jakieś po prostu tego. I nagle, słuchajcie, straciłem jak gdyby kontrolę nad sobą. Tutaj otworzyło mi się jak gdyby tak jakby w głowie koło, tak jakby klapkę mi ktoś otworzył i przez tą klapkę wsypywane było po prostu, no nie wiem, takie ostre igiełki, kryształki albo igiełki, które od... Tak, ja czułem się jakby po prostu taki worek gumowy i te y, igiełki po prostu do stóp aż y, do, dolatywały, wypełniały mnie stopniowo do góry i próbowały się wydostać przez skórę, co przynosiło bardzo duży ból. No tak jakby po prostu ze mnie te igiełki chciały wyjść właśnie przez tą skórę. Zacząłem wydawać jakieś no, <laughs> dźwięki, jak, jakby, jak, jakby, nie wiem, jakby wycie, jakby coś, bo już potem nie pamiętam, co było.
Ja w każdym razie, ona mnie nawet nie dotknęła, wszystko po prostu operowała energiami. Ja się zacząłem kiwać w taki sposób podobno, że no, normalnie bez tego bym nawet nie był w stanie utrzymać równowagi. Nie pamiętam, co się stało. W każdym razie jak zacząłem się z tego letargu jak gdyby budzić, przez <laughs> takie szczelinki zacząłem nagle, to tak było pełno ludzi wkoło mnie, tak się zrobił taki wielki krąg, że no nie było ludzi, którzy, którzy chcieli tam blisko być, bo, bo po prostu no się bali, co się ze mną dzieje, nie? Jeszcze ta niby moja żona, ta lekarka zaczęła, <laughs> mówi, niech ktoś zadzwoni, bo, bo ta Rosjanka mówi, odejdźcie, bo on przechodzi teraz zawał, nie? Tam po swojemu coś mówiła. A tam mówi, dzwońcie na, na pogotowie, bo jego żona mnie zabije, <laughs> więc taki kabaret dodatkowo się stworzył, bo niby żona, żeby zadzwonić do żony i tak dalej. I na dodatek, żeby nie było, że kłamie, ale to były targi, targi medycyny gdzieś, Krzysiu, dziewięćdziesiąty czwarty, może piąty, szósty rok. Przyszła na, na ten moment telewizja, znaczy nie na ten moment, bo oni tam w ogóle kręcili i prawie też zaczęli to filmować. Cały ten zabieg był sfilmowany, a jego fragment został nawet zamieszczony w wiadomościach regionalnych. Jakby ktoś tam miał dostęp do archiwum, to może sobie to tam ściągnąć. Wprawdzie nie jest cały, tylko fragmencik. Ja chciałem nawet, żeby mi ten cały fragment nagrali, ale oni wtedy na taśmach nagrywali, więc to kasowali, nie?
Nie było łatwo.
Ale ten fragment gdzieś tam miałem, ale przeprowadzałem się kilka razy, nie wiem, te kasety takie duże to gdzieś chyba wywaliłem, albo jak gdzieś znajdę, to kiedyś puszczę. No i słuchajcie, jaki był efekt, nie? Po tym wszystkim ja ledwo mogłem wejść na pierwsze piętro, gdzie odbywał się ten zabieg.
Przed.
Proszę?
Przed. Przed.
Przed, tak, przed. Z, z trudnością. Dochodziłem tam po tym zabiegu do siebie pół godziny siedząc. Ona wzięła ode mnie pięćdziesiąt złotych, nie chciała ani grosza więcej. I de facto po tym wszystkim ona też musiała chwilkę odpocząć. A ja jak wstałem, to taki wstyd po pierwsze <laughs> miałem, że mnie wszyscy widzą, jeszcze kamera to, to kręciła, ale słuchajcie, na, jak nowonarodzony, nie? Zacząłem po prostu stamtąd iść, po schodach zbiegam i patrzę, ten facet z tymi po prostu, z tym kręciołkiem, który mi tam po prostu nadal jeszcze do mnie nic nie docierało, tylko zobaczyć na tym kręciołku, czy rzeczywiście coś tam się zmieniło. Podchodzę, a tam już wszyscy mnie znali, bo wszyscy się zlecieli na ten zabieg. Mówi, pan bez kolejki. Ja podchodzę, przykładam rękę do tego, do tego kręciołka, a ten facet znowu stuka w ten kręciołek, drugą rękę znowu stuka.
<laughs> W drugą stronę.
Mówię, o co chodzi? No bo mówi, wie pan, pan ma tutaj dwieście czterdzieści tych procent, czyli tyle, ile dobry bioenergoterapeuta, nie?
No to mówi, nie wiedział, że ja tam na tym zabiegu byłem, ale mówi, no widocznie coś tam jednak panu pomogłem wczoraj, jak robiłem to działanie. Mówię, chłopie, dobra, to znaczy, że to zadziałało. I słuchajcie, zleciałem po tych schodach. Ja mieszkałem od tego Białego Domu, gdzie był, tak to się nazywało, taka hala widowiskowa w Katowicach, pięć kilometrów. Doleciałem biegiem, pieszo do domu, zanim się zorientowałem, że mam pod tym Białym Domem zostawiony samochód.
Zapomniałeś, że masz samochód. No.
Przychodzę do żony, mówię, słuchaj, pomogło, nie? Do, do tego wszystko. Yy, yy, praktycznie rzecz biorąc, yy, a mówię, samochód, muszę jeszcze <laughs> wrócić po samochód. I słuchajcie, jak ręką odjął. A co ciekawe, bo jakoś na drugi czy na trzeci dzień jechaliśmy z dzieckiem do tej bioenergoterapeutki, do tej Grażynki, nie? I tylko wchodzimy do domu, ja widzę, że ta bioenergoterapeutka taka poruszona, jak gdyby coś. A ja sobie znowu tam mówię, wyjdę na papieroska i tak dalej. A ta już nie mogła, nie? I potem, potem no, żona przychodzi z dzieckiem, mówię, o co ona była taka poruszona? Mówi, bo jak ty wyszedłeś, to ona mówi, pani, proszę pani, pani mąż ma kolory, <laughs> nie kolory, że aurze zobaczyła już nie szarość, tylko kolory. I słuchajcie, no to był rzeczywiście cud taki, który rzeczywiście, no, był na oczach wielu set osób. Ja nie musiałem ani w tą babę wierzyć, ani nie wiedziałem, kim ona jest, ani po prostu nie chciała jakiegoś majątku ode mnie, ani po, po prostu pod, pomogła mi jak ręką odjął.
Jedno działanie.
Jednym działaniem, nie powtarzaniem, nie piciem wody, nie, nie, nie sraniem w bambus i tak dalej. Jednym działaniem. Ale co ciekawe jeszcze, bo mi się teraz przypomniało, jakieś dwa lata później jesteśmy też na wczasach w Łebie i nagle patrzę, jest zlot tych wszystkich bioenergoterapeutów, czarownic i tak dalej, jakby ich tam nie nazwać, ale fajnych ludzi. No to ja patrzę na tym wykazie, ona jest, ta Rosjanka. Mówię, o to ja wezmę dziecko i pójdę do niej też, może mu y, pomoże, nie? No i y, idziemy tam. To nawet nie było chyba y, dwa lata, bo to jak, jakoś te targi były jesienią, a, a, a myśmy no, następnym latem jakoś tam byli.
No nieważne. Ale cię pamiętała.
No i y, ja wchodzę po prostu, to biorę dziecko za rękę, nie, idę tam do tej jej, jej domku, otwieramy drzwi, a ona tam, nie, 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 coś tam po prostu mi mówi, nie, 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 tego tam, wyjdź, wyjdź, tego, kurczę, ja mówię, tam żonie zaniosłem, zaprowadziłem to dziecko, przychodzę, mówię, słuchaj, ty mnie nie pamiętasz? On mówi, no, kto by cię zapomniał? Mówię, pamiętam cię dobrze. Mówi, już myślałem, że cię nie odratuję. Mówi, tak było z tobą źle. Ale ja mówię, a dlaczego tak zareagowałaś na widok mojego syna? Ona mówi, wiesz, Tak tam umiała po rosyjsku to przetłumaczyć. On miał chorobę genetyczną. Mówi, ja po Bogu nie będę po, poprawiać.
Prawie.
Ty mu tam daj wodę z kapusty, tam mi podała po prostu różne zestawy ziół i tak dalej, ale ja mu nie pomogę. Nawet nie wiedziała, co jest mojemu synowi. Nigdy jej o tym nam nie, nawet nie mówiłem, nawet z nią nie rozmawiałem po tym zabiegu. Nie dość, że mnie pamiętała, to jeszcze widziała od razu przy wejściu, co jest mojemu synowi. Czyli ta choroba genetyczna, tak jak my to teraz mówimy, jest coś też zmianą jakąś w D N A, na którą się czasami godzimy, wchodząc w jakieś tam ciało, wiedząc po prostu, co, co nas czeka, ale widocznie po coś to tam jest. I ona to potrafiła od razu rozpoznać. Zbyszek mojego syna uzdrawiał przez kilka lat i nigdy tego nie powiedział. Zawsze było sześćdziesiąt procent poprawy, a nawet jak teraz też mi się przypomniało, syn zmarł dwudziestego szóstego stycznia, to był wtedy, leżał w szpitalu, no nie mówię o tym pierwszym, kiedy był reanimowany, tylko już potem jak w szpitalu leżał. Była też jakaś taka pandemia grypy, więc już nie mogłem go tam odwiedzać, więc mówię, prawie były warsztaty, pojechaliśmy z Małgosią na warsztaty, mówi, to się pomodlimy.
Warsztat.
I wchodząc na, na warsztaty, yy, napotykam yy, Agatkę, która doskonale wiedziała o tym, co jest i, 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 i Zbysiu, znała całą sytuację i Zbysiu też, i mówi, wiesz, yy, wiesz, że on nie umrze.
No znała tą sytuację doskonale.
Ja mówię, wiem, bo on jest ideą, a idea nie umiera. I to były po prostu słowa przed wejściem na modlitwę. Nigdy nie wyłączałem, jak syn był chory, telefonu wyciszałem i tak dalej, a wtedy wyjątkowo wyłączyłem. Godzinę chyba trwała ta modlitwa i wychodząc z modlitwy włączyłem telefon i miałem już tam dziesięć piętnaście nieodebranych połączeń ze szpitala, to już wiedziałem, co jest grane, albo się ocknął, albo coś nie tak. No i oczywiście jak odebrałem, no to, że syn nie żyje. Mówię właśnie Zbyszkowi, że, że właśnie w czasie tej modlitwy umarł. Mówi, jak to? Przecież mi mówili, że lada moment będę mógł uzdrawiać tą mukowiscydozę, tą chorobę genetyczną. No i taki, taki miał, taki miał, takie miał przekazy i taką miał moc, że do dzisiaj choroby genetycznej nie ruszy.
Tylko nie wiadomo, ile ten lada moment może trwać. Może tysiące lat. Mm. Mm.
Ale po prostu na uzdrawianie, na wszystkim zawsze było pięćdziesiąt sześćdziesiąt procent poprawy, już lada moment będzie lepiej.
Mm.
I macie porównanie, niby szaman w boskich pasmach pojednania Zbysiu i tu taka szamanka z Rosji, co robiła i czy to jest uczciwe, czy nieuczciwe, tu, kto jest uczciwszy.
Wystarczy.
Oceńcie sobie sami. Dzięki.
Ca deo so.